Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zbudowałem małe makiety do tych zwierząt, czyli na przykład do świnek, lwów, owiec i krów. No więc co? Zaczynajmy! Okej, zacznijmy sobie to od owiec. Zbudowałem im taką makietę, na której umieściłem kwiatki w różnych kolorach, na przykład czerwony, żółty czy różowy. Zbudowałem taką małą i prostą tą makietę, ale nie miałem jakoś zbyt, zbytniego po, pomysłu, a, a owce mi się po prostu tak kojarzą, że są tak na łące. E, Tutaj duża owca je sobie kwiatka, a mała może się na nią patrzeć albo, albo je coś też. No, no więc tak, to wszystko jeśli chodzi o tą makietę, więc teraz przenieśmy się do kolejnego zwierzęcia. Naszymi kolejnymi zwierzętami będzie rodzina lwów. One ni-, niestety się mi wtapiają tutaj w tło tro, tro, trochę, bo chciałem zrobić, że niby są na, na pustyni, ale one też są w tym samym kolorze. No ale to nic nie szkodzi. Mamy tutaj yy, chyba lwicę i małe lwiątko. Całe, oni idą gdzieś po piasku. Zrobiłem tutaj z tyłu takie tro-, trochę takich krzaków w kolorze oliwkowym, żeby były trochę takie jak uschnięte. I to jest trochę już większa makieta, nawet dwa razy większa od owiec. Yy, tutaj też nie ma nic szcz-, szczególnego, bo po prostu oni sobie idą i no, tutaj nie ma nic, też same rośliny i pustynia. Więc przejdźmy do kolejnych zwierząt i to będą chyba krowy. Dobrze, tutaj mamy mm, makietę z krowami i tutaj krowy stoją obok, a nie na makiecie, bo po prostu ona jest taka, że idzie trochę w głąb i byłoby trochę mała by była widoczność. Więc tak, tutaj mamy, tutaj mamy teren zielony, gdzie rosną jak, jakieś ro-, rośliny. Niedużo, ale coś rośnie, a dalej w głębi mamy, tutaj mamy takie, nie wiem jak, jak, jak to nazwać, taki z, z, zadaszony, za-, zadaszony budynek, w którym znajduje się jedzenie dla krów, czyli tam jakieś, nie wiem, chyba siano albo, e, tra-, trawa jakaś. I on jest, ten budynek przykryty jest niebieskim dachem. On jest ten dach ściągalny, ale nie umiem go prze-, przyczepić do tych filarów, więc po prostu on, on tutaj tak leży. A jakbym miał umieścić te, te na przykład krowy, to umieściłbym jedną tą większą, tu by jadła, a ta mniejsza roślinkę jakąś. O, więc tak by to się prezentowało.
Dobra, przejdźmy sobie do ostatniej makiety i na niej mieszkają świnki. Yy, I to jest makieta, gdzie jest ich świń, znaczy się chlew i jest obok ogródek. Więc zacznijmy sobie od tego ogródka. W ogródku są jakieś warzywa i ścieżka. Od chlew, chlewu oddziela płot. Płot taki, no, betonowy, trochę drewniany. I mamy już świnie. I tak, tutaj jest błoto i się ma- bawią takie dwie małe świnki. I jest tu też, yy, jest tu też taki, no znowu, tak jak trochę przy tych krowach, że jest taki bu- budynek mniejszy, o wiele mniejszy, gdzie jest siano. Nie wiem niestety, co jedzą świnie, ale dałem im siano. I tutaj jest właśnie taka duża świnia, która właśnie zajada sobie to siano. Więc tak wyglądały wszystkie makiety, jakie dla Was dzisiaj przy przygotowałem. Jeśli one Wam się podobały, to możecie zostawić na moim ka- kanale suba i łapkę w górę pod tym filmem. W kolejnym odcinku będziemy, tak mi się wydaje, że będziemy recenzować zestaw, taki nie Lego, ale innej firmy. Więc to chyba będzie w kolejnym odcinku. No, więc do zobaczenia.